Dzisiaj wam pokażę y, krótki odcinek, y, czyli takiego y, śmiesznego glitcha, y, który może się przydać przed ucieczką jakąkolwiek, na przykład przed burzą, albo przed graczem, albo no przez różne rzeczy. I y, wam pokazuję. Dobra, najpierw musicie zgromadzić jak najwięcej poduszek, y, tych nowych i rozstawić je w taką wieżę, a następnie y, jakiś samochód. Najlepiej Whiplash, bo on szybko jedzie i się rozpędzi. I, i patrzcie, jak lecicie. Można tak uciec, ale można jeszcze wyżej uciec. Ile, ile poduszek macie, tym wyżej polecicie, więc yy, zabawne. Ale uważajcie, bo nie możecie z tym zwlekać w nieskończoność. Musicie od razu wjechać, bo jak widzieliście, tam już się rozwaliły te poduszki. One nie są w nieskończoność. Jak już kończy powietrze, to się rozwalają. Czekajcie, sprawdzimy, czy na pewno tak jest. No jest, tak, nie ma ani jednej. Więc no, widzicie, można tak, można tak uciekać i widzimy się w następnym odcinku. Pa.